Ah, dzień dobry, dzień dobry, czat. Dzisiaj tracimy jednego zawodnika, czat.
Spokojnie.
Ale po mojej przemowie nie stracimy go, czat. Ponieważ ja przed samą dyskusją już wiem, że ją wygrałem. Ponieważ drugiej stronie brak argumentów, które nie, nie, nie odeprą moich argumentów. Czat, dzisiaj cofniemy się w czasie. Dzisiaj opowiemy sobie całą historię. Potem dołączę do Zachy, aby z nim przedyskutować, bo Zacha na pewno będzie chciał też podyskutować. Aczkolwiek Zacha tylko przedstawia punkt widzenia adminów, bo on jest graczem, on po prostu do, ma dobrą rolę i nadaje się do tej roli, czyli przekazywanie informacji, ale on nie decyduje, okej? To, co będę mówił, nie będę mówił o Zahaczaju, okej? P P G. Zacznijmy od początku. Pamiętam czasy, jak jeszcze budowaliśmy zamki i były zaczepki między naszymi gildiami. Była gildia Wrum i była gildia Doom. I była sytuacja taka, pamiętam, że siedzieliśmy na pierwszej ekspiarce, ja, Mandzio, Diabeł i tak dalej. I przyszedł Inwiaczek chyba z cyfrem i dali nam w pierdziel trzy na trzy czy cztery na cztery. Generalnie było równo. Ja wtedy mówię, że ja pierdzielę, to nie ma sensu, bo my się jeszcze uczymy grać. Potrzebujemy kogoś, kto nie będzie też Tobiaszem, czyli po prostu, że, bo wiecie, Tobiasz się loguje na event, on za dużo nie mówi, chyba się możemy zgodzić, prawda? Nie będzie nas uczył gry. Inwiaczek wydaje mi się, że je uczy gry. Więc był pomysł Kubira, gdzie ja z Baby rage'owałem, żeby Kubir został dodany, no nie? I teraz przeanalizujmy, co się wczoraj stało. Wczoraj był event. Malutki, tak naprawdę w ogóle nieznaczący event, który polegał na tym, że spawnuje się skrzynka i po dwudziestu minutach staje się ona aktywna po dwudziestu minutach. P P G, P P G. Teraz mamy sytuację, w której u nas na event loguje się dziesięć osób, we Wrumie loguje się sześć osób. Czy jest to awkward sytuacja? Jak najbardziej. Myślę o tym, że prawdopodobnie oni po prostu nie mogli zagrać, prawda? Wiecie, mają swoje różne plany, nie są aż tak tryhardowi jak my, prawda? Więc stwierdziłem, że okej, nie ma problemu, nie logują się z jakiegoś powodu. Odebraliśmy nagrodę za free, no bo dziesięć na sześć zdecydowanie nie ma sensu walczyć, ale potem zobaczyłem wody przeciwnej drużyny. Pochwałę dostaje osoba, której czat się nie spodziewa, że dostaje.
Dzięki za subrumlowe idzie za otrucie jak zawsze.
Pamiętajmy, że jeżeli ich jest sześciu, a nas więcej, to jest to zrozumiałe, że oni nie chcą w tej sytuacji walczyć, ludzie zalogowani. I pochwałę dostaje Patrol, który powiedział, że nie ma znaczenia, że ich było iluś, znaczenie ma to, że u nas ludzie się nie zalogowali. Zauważył problem, że ludzie od nich się nie zalogowali na event. Co się stało minutę po evencie? Minutę po evencie zalogował się Bremu i powiedział, że on był, ale jemu się nie chce logować na event, bo jak dostają cały czas w pierdziel, to on w tym nie widzi sensu. Myślałem, że się zesram. Kiedy oni dostają w pierdziel? Jest sytuacja, że to nie jest dla nich fan, że oni cały czas dostają w pierdziel. Takie było słowa powiedziane. Jest to sytuacja, której ja po prostu mózgiem nie mogę ogarnąć. Dzisiaj najechali rano na Diablesa, Citrox i tam Inwiaczek, że nie ma balansu. Wiecie, w czym nie ma balansu, drodzy Wrum? Balansu nie ma w motywacji do gry, bo my na każdy event stawiamy się w dziesięciu, a wy w sześciu. Przypomnieć mam zamek, łaskawie nie mogli kurde zamku zaatakować, bo się w sześciu pokłócili ze sobą I poszli do domu. Nie ma balansu. Oczywiście zgadzam się, że nie ma balansu. Nie ma balansu we frekwencji, w obecności, ale na pewno nie w skillu. Wiecie, czat, kiedy ostatnio była walka dziesięć na dziesięć? Że u nich było dziesięć i u nas było dziesięć? W Netherze przy akcji odbijania Kubira. dziesięć osób od nich, dziesięć osób od nas. Dostaliśmy w pierdziel pięć do zera. A wiecie, dlaczego dostaliśmy w pierdziel pięć do zera? Ponieważ Kubira nie było, bo był jeszcze dalej gdzieś w Netherze. Hmm. Czyli jeżeli usuniemy Kubira, to ewidentnie wtedy nie ma balansu. Zrobimy breakdown eventów, ok? Pierwszy event wygrał Doom. My wygraliśmy pierwszy event. Wygraliśmy to, ten event dlatego, że byliśmy pierwsi na samej górze z H D M i zrobiliśmy z nimi sojusz i się rzuciliśmy dwa na jeden. Drugi event to nie był event, ale można to traktować jako event. To był Nether. To była akcja odbijanie Kubira. Przegraliśmy wtedy i to srogo. Pięć straconych setów. Trzeci event to były zamki, w których Wrum się popłakał i stwierdzili, że oni się na siebie obrażają i wracają do domu. Nic tu nie ma do tego skill ani siła jakiejś drużyny. My się w dziesięciu stawiamy, czekamy na zamku, oni go po prostu nie atakują. Nie jesteśmy w stanie zweryfikować, który team jest mocniejszy. Fakty? Fakty. Dlaczego? Ponieważ jeden z drugim się pokłócił i się wylogowali. Kolejny event był wczoraj, gdzie również nie mogliśmy sprawdzić, kto jest mocniejszym teamem, ponieważ u nas było wszy- byli wszyscy zalogowani, u nich było sześć osób zalogowanych. Więc pytam się Brema, kiedy oni zawsze dostają w pierdziel? Ponieważ była jedna walka, gdzie było dziesięć na dziesięć i Wrum ją wygrał w Netherze. Więc gdzie jest nie chce mi się grać, ciągle dostajemy w pierdziel. Nie wiem, czy ja mam przypomnieć Nether, gdzie Diables jest co drugi dzień zabijany, bo są łapani? Czy ja mam przypomnieć łapanki, w których Zaha ginie z całym setem, a oni jeden zero, dwa zero, ha, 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 trzy zero. Jakby, gdzie jest ten wpierdziel, Bremu, o którym cały czas mówisz, że dostajecie? Bo ja po prostu chciałbym, abyśmy zagrali event dziesięć na dziesięć i słuchajcie, wczoraj ja byłem gotowy powiedzieć, że jeżeli zalogowałoby się od nich dziesięć osób i od nas dziesięć osób i wygralibyśmy bez straty, to bym stwierdził, okej chłopaki, no ewidentnie was oramy i to bardzo, to możemy faktycznie coś zmienić w składzie. Ale jeżeli oni nawet nie chcą tego sprawdzić, bo już płaczą, że nie ma balansu, to w takim razie ja, oni się mnie potem pytają, Ewron, ale jest balans czy nie? Jest balans czy nie? A ja mówię prosto, a przepraszam, a kiedy my się biliśmy dziesięć na dziesięć? Nigdy, więc ja nie wiem, czy jest balans, może się łaskawie zalogujecie do gry, żeby to sprawdzić, bo takim pieprzeniem, że nie ma balansu, ja naprawdę nie wiem, czy jest balans. Raz nie było Kubira w trakcie walki, dostaliśmy pięć zero. Wiecie, jaka jest różnica między nami a Wrumem? Że jak ja dostałem wpierdziel w Netherze, miałem tak obniżone ego, że przez kolejne trzy streamy siedziałem na arenie z całym Doomem, trenowałem cztery godziny arenę P V P, a u nich, jeżeli oni dostają wpierdziel, to oni się nie logują, bo im się nie chce dostawać wpierdzielu. I to jest różnica. My mamy motywację, oni tej motywacji nie mają. Taka jest różnica między nami. Teraz dojdę do Zachy. No i co, Zacha? Chcesz pogadać one on one? Co uważasz? Słuchałeś w końcu, czy nie?
Tak, słucham, słucham.
No i co? Co myślisz?
Myślę, że jest bardzo trafny.
<laughs> No to Kubir zostaje. Myślę, że możemy się na razie zgodzić.
Znaczy, oczekuję, żebym teraz ja podjął decyzję, że a propos Kubira?
Nie, nie, nie. Czy, czy to nie byłoby słuszne po prostu?
No, znaczy, Ewron, jakby już decyzja...
Mhm. Nie, nie, bo ja, ja rozumiem. Czyli decyzja zapadła, tak?
Decyzja już no, zapadła, no.
Mhm. Czyli Kubir jest usuwany z naszego teamu, ale może dalej grać na serwerze, tak?
Znaczy, powiem tak, no...
Ponieważ administracja ustaliła, że nie ma balansu.
No, Ewron, słuchaj, powiem tak, zacznijmy od początku.
To mi mówisz. Mhm. O, pewnie.
Po pierwsze, podstawiłeś administrację przed faktem dokonanym, żeby dodać Kubira, bo jak nie, to przestaniesz grać.
Mhm. Mhm.
Fakty?
Tak, oczywiście.
Rozumiem, że też był tutaj argument taki, że jeśli nie będzie balansu, to będzie tutaj coś zmieniane.
To nie graj teraz. Tak, fakty.
Czyli oznacza to, że niestety, ale Kubir będzie przerzucany w zależności od tego, czy będzie działał, czy też nie.
Mhm. Oczywiście. Jak najbardziej. Jeżeli uz- uzgodnimy, że nie ma balansu, Kubir wylatuje, takie było założenie od samego początku. Czyli zostało ustalone, że nie ma balansu, tak?
No to Ewron, i wczoraj się na to zgodziłeś też, prawda?
Skoro wylatuje. Dla mnie, Zacha, najważniejsze jest to, że jak wchodzę w niedzielę na event, czy kiedykolwiek, to ja mam z kim grać. Bo jeżeli ja mam hypować event, że o widzowie, dzisiaj będziemy bronić skrzynki, po czym czat mi pisze, wiecie co, oni nawet nie będą próbować odbijać skrzynki, bo ich jest pięciu, no to w takim razie pog o event, bo po prostu nie mamy z kim się bić.
Nie, no, Ewron...
Więc powiedziałem, że jeżeli wywalenie Kubira sprawi, że oni magicznie się zalogują, to wywalcie Kubira, ale jest to absurd, bo płakanie, że nie ma balansu, nie ma sensu, bo balans nie został zweryfikowany od kiedy Kubira dodaliśmy na serwer.
Mhm.
Była jedna klepa dziesięć na dziesięć, Wrumią wygrał w Netherze, więc nie wiem o jaką i o jaki brak balansu tak naprawdę jest płacz. Płacz jest o brak balansu, że jesteśmy stabilni emocjonalnie i nie rozpłakujemy się na evencie. Ba- płacz jest o to, że mamy internet i możemy się zalogować w trakcie eventu do gry. O, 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 o jaki jest balans problem, bo na pewno nie o balans skilla, ponieważ tego nie mogliśmy sprawdzić jeszcze.
Pytasz mnie o to, z, w związku z czym płacze Wrum?
Mhm. Nie, dlaczego Kubir jest po prostu wywalany? W sensie, na jakiej podstawie jest uzgodnione, że balansu nie ma? Bo, bo Kubir jest wyrzucony, bo nie ma balansu. I w takim razie pytam się, na jakiej podstawie?
Ewron, sam gadałeś z administracją wczoraj yy, i to jakby było ustalone.
Tak, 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 tak.
Ja akurat miałem streama, więc nie mogłem do was dołączyć.
Mhm.
Jakby ja rozumiem, że oczekujesz, poczekaj, poczekaj, Ewron.
Oczywiście, ja mogę z Bartmanem również pogadać. Mhm.
Rozumiem, że oczekujesz teraz z mojej strony jakiegoś działania, kiedy ja jedyne co chciałem zrobić, przekazać widzom rzetelne rzeczy, co się dzieje i tyle.
Nie. Nie, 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 nie. Mhm. Tak, Zacha, Zacha, ale ja ci...
I dlaczego, i dlaczego to się dzieje?
Mhm. O, czat, zaraz się odpalę, ale się zaraz odpalę.
Ponieważ chcemy, żeby była fajna, ekscytująca rozrywka.
Aha.
Też jestem, pamiętaj o tym, Ewron, że też jestem teammate'em i poczekaj, daj mi skończyć, Ewron, teraz.
Mhm. Fajna by była ekscytująca rozrywka, jakby się zalogowali na event.
Ewron, daj mi skończyć.
Oczywiście.
Też chciałbym i szczerze, też mnie triggeruje to, że są osoby, które nie przychodzą na event, bo nie chcą dostać w pierdziel.
Mhm. Czat. O mój Boże.
I szczerze, to ja bym takim osobom już dawno podziękował.
Mhm. Ja też.
Cieszę się mega, że mamy taką motywację w Dumie, że gramy na maksa.
Po co wypieprzać Kubira?
Natomiast przykro mi jest z tego powodu, że po prostu Kubir musi cierpieć, ponieważ stał się troszkę, niestety, ale marionetką całej tej sytuacji.
Przecież i tak będzie ich sześć na was dziewięć iks d d d chat plus jeden.
No i przykro mi po prostu za Kubira, zwyczajnie mi przykro za Kubira. Nie chcę, nie chcę. Znaczy, serio, serce mi się kraja, że chłopak, który ma podjarkę do P V P, Po prostu jest stawiany w takiej sytuacji, kiedy musimy dyskutować przy wielu tysiącach osób, które chcą oglądać świetną zabawę na kwadratowej masakrze.
Mhm.
No przykro mi po prostu. Szczerze po prostu szkoda, że jakby z powodu tego, że inni gracze nie chcą się angażować, dzieje się coś takiego.
Dla mnie autentycznie administracja może im co wieczór dawać stack sztabek netherite'owych, żeby nie musieli nic farmić. Nie wiem, jak dla mnie oni mogą mieć mega faworkę administracji, tylko po prostu niech się zalogują i grają w grę. To, że my jesteśmy karani za tryhard, nie za skilla i nie za brak balansu, tylko za to, że tryhardujemy i u nas jest zawsze dziesięciu, unlucky. No wydawało mi się, że taki jest zamysł sezonu. Jeżeli komuś się nie chce logować, bo nie ma balansu, którego nikt nie uzgodnił, ja dzisiaj gadałem rano z Citroxem, faktycznie zgodził się ze mną, to był Diables przy tym, że zgodzi, zgodził się, tak i Hunter też był, że zgodził się, że w sumie faktycznie nikt balansu nie przetestował, bo nigdy nie było testowanego balansu.
Też potwierdzam.
Czy to jest nasza tak naprawdę wina, że jak diabeł jest zabijany o pierwszej w nocy na awku, to u nas loguje się osiem osób, żeby mu pomóc? Czy to jest nasza wina? Stary, no jesteśmy mega zaangażowani i każdy jest u nas zakochany w tym sezonie. To jest traktowanie trochę Kubira bardzo nie fair, bo on dosłownie, <laughs> jakby wiesz, fizycznie, on jakby nic nie zrobił na tych eventach. W sensie chodzi o to, że on się pojawił i on nawet nic nie musiał robić, bo u nich po prostu osób nie było online.
No, no, zgadza się, no zgadza się. No rozumiem, no, ale no, Ewron, no też mi jest przykro, też mi jest przykro strasznie, no, no.
Zauważ, zauważ, że tylko Tobiasz krzyczy pentakill, coś tam, coś tam. Nie, ale oczywiście, nie, mi po prostu, ja uważam, że jeżeli my jesteśmy bardzo zaangażowani w sezon, Paczol na przykład zrage'ował i usunął Nexę z teamu, bo Nexe się loguje co drugi dzień. I ja naprawdę, ja naprawdę, wiesz...
Znaczy jakby problem jest taki, że administracja też nie chce siedzieć i forsować internal problemy w roomu.
Mhm.
Sam widziałeś, że ostatnio były różne mniej fajne rzeczy, które się też działy, połączyły się z tym, że doda- były dodane do regulaminu parę innych rzeczy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pamiętaj o tym, Ewron, że ja też dosyć niedawno dołączyłem do administracji i mega mi zależy na tym, żeby po prostu takie tematy rozwiązywać jak najszybciej, żeby po prostu była świetna, świetna gra i żeby nie trzeba było forsować takiego balansu. Natomiast no, słuchaj, no mamy pięćdziesiąt cztery osoby na whiteliście, a gadamy tak naprawdę o piętnastu, które są, są aktywne, no bo we wrumach to jest y, lipa.
Mhm.
Chciałbym, żeby było więcej aktywnych graczy.
Mhm. Tak, no Jezus, niech będzie każdy dodawany na tą whitelistę. Mi chodzi po prostu o to, że my tracimy swojego zawodnika, bo jesteśmy karani za to, nie dlatego jak jesteśmy mocni P V P, tylko że jak jesteśmy zaangażowani. Jakby w momencie, kiedy ja jestem złapany w nederze, było to trzy dni temu, że nie mogę wejść do naszego portalu, bo kampią, to u nas loguje się sześć osób, Blaszka odstawia narkotyki, Tobiasz odstawia jedzenie, Torek odstawia wyjście po jedzenie, bo on musi kolację robić godzinę. Wszyscy wszystko odstawiają, żeby mi pomóc. W momencie, kiedy oni się logują, reakcja w roomu jest taka ha ha ha, X D, lol, lol, zalogowali się, no o mój Boże, ale dziwne, tryhard sezon i każdy jest zmotywowany, nikt nie chce tracić swojego członka. To, że ich trzeba w ogóle prosić, żeby się na event objawili, to jest absurd, ale to my jesteśmy przez to karani, że oni się nie chcą pojawić na evencie. No to jest po prostu trochę przykre. I ja się, ja będę pierwszy, który uzna, że nie ma balansu skillowego, jeżeli faktycznie to zweryfikujemy, ale nie mogliśmy jeszcze tego zweryfikować, a już są podejmowane y, dyskusje. Dla mnie outcome finalny bitwy nie ma znaczenia. Jeżeli przegram jakąś bitwę, to ja się obsram, pójdę sobie na arenę P V P I po prostu będę na kolejnym, kolejne trzy streamy grał na arenie P V P, tylko po to, żeby troszeczkę poćwiczyć. Nie zrobiłbym coś takiego, że o, dzisiaj event widzowie, mm, wiecie co, ja się nie loguję, bo jak mam dostać w pierdziel, to mi się nie chce. Idę pograć w Fortnite'a. Nie, ja po prostu dla samego eventu, jeżeli będzie fajna klepa, to dla mnie finalny outcome nie ma aż takiego znaczenia. To zgarnie ten skarb, jeżeli faktycznie będzie bliska klepa.
Ja jestem za tym, żeby się opoz wypowiedzieć.
I jeżeli byśmy wygrywali każdy event dziesięć zero, to ja jestem również za tym, żeby zmienić coś w teamach, bo jeżeli będziemy każdy event wygrywać do zera, to to też nie jest fun. Bo to jest w stylu, o wiecie co widzowie, po co mamy robić jakieś potki, jak oni są na trzy strzały mieczem? To też nie jest fun do oglądania. Tylko wiesz co nie jest fun do oglądania? Kiedy my hypujemy, siadamy na konie, jedziemy na event i nagle widzę na czacie, wiesz co Ewron, oni nie będą podchodzić pod ten skarb, bo im się nie chce. No to to jest takie, a no to chyba poczekamy dwadzieścia minut na awku, zbierzemy skarb i wracamy do domu. Ale jeżeli oni potem mówią, że a bo wy macie za mocny skład, no nie, my mamy za mocnych ludzi online, może za mocne internety, łącza. I najlepsze jest to, że potem Citrox powiedział, że u nich jest ciężko, żeby zawsze każdy był, bo Miki ma problem z internetem. To ja w takim razie przypomnę przykład Diablesa, który się pyta, siema, jest dzisiaj klepa? Jest. Okej, to ja idę zmienić internet. I chłop podpina inną kartę L T E, żeby nie lagowało mu. I wiesz jaka jest różnica? Oni mają oboje problem z internetem i po raz kolejny jeden jest bardzo zmotywowany, żeby grać, a drugiemu wystarczy igiełka pod łóżkiem, żeby się nie zalogować. O, to mi przeszkadza, to ja nie gram.
No,
I to jest problem. I teraz przez brak ich motywacji my tracimy członka. I to jest po prostu przykre. Spoko. Jasne, Hunter, tak może wszyscy mówią, że Hunter czeka.
Mogę. <laughs> Wyczekałem.
No kurczę, <laughs> grzecznie czekałem.
Grzecznie wyczekałem. Grzecznie bardzo wyczekałem i wysłuchałem wszystkich. I teraz...
Poprosiłem, mogę <laughs> powiedzieć.
Tak, dokładnie.
Dobra, no mów.
Dwie propozycje ode mnie. Pierwsza to jest taka, żeby dodać po prostu bardziej aktywnych ludzi. No niestety Paczol troszeczkę zrąbał tym, że wziął takie osoby, jakie wziął i one po prostu, trzeba wziąć pod uwagę to, że niektórzy mogą grać, yy, częściej mogą grać, grać troszeczkę rzadziej na kwadratowej, bo mają swoje obowiązki, mają content, który się lepiej sprzedaje i to jest jak najbardziej do zrozumienia.
Fakty. Marlaj, fakty.
Ja bym...
no i od razu a propos do tego, to ci odpowiem i też mówiłem o tym zresztą w tej presce, którą w tym komunikacie bym powiedział, że y, to jest druga rzecz, którą chcemy balansować i to równolegle, żeby faktycznie
Ten Diables.
Tak, bo brakuje w, Rumow- w Rumowie po prostu brakuje aktywnych członków, którzy by brali udział, no i może po prostu faktycznie są potrzebne jakieś wymiany w samej gildii, ale to już jest spowodowane decyzjami Paczola i Paczol teraz powinien dobrać sobie takie osoby, które będą bardziej aktywne
były nowe osoby, żeby było więcej kontentu.
No czat, plus jeden.
na eventach.
Dobry wieczór. Widzę, że tutaj ładnie dostał Zacha na głowę, przerzuciliście na niego.
Nie, nie, nie.
I no właśnie troszkę tak, Ewron, ofensywnie podleciałeś na Zachę.
Ja bardzo ofensywnie podleciałem, ale nie, nie.
A Zacha jest niczemu winny w tym momencie, a ty go strasznie ofensywnie niego.
Moje pierwsze słowa, moje pierwsze słowa w przemowie było to, że ja do Zachy nic nie mam.
I tak, ale już dolarki wleciały za to, że ale Zacha to ma na, nie będę przeklinał w głowie, nie? Czyli już nastawiłeś publikę przeciwko Zasce, gdzie on nie jest, nie jest niczemu winny.
Nie. Nastawiam kogoś przeciwko.
Ja, ja mogę być winny, bo to ja zadecydowałem tak naprawdę, że Kubir, i to nie, że zostanie wyrzucony, tylko że tymczasowo jest po prostu wrzucony na tak zwaną ławkę rezerwowych, o czym rozmawialiśmy wczoraj, że będziemy po prostu rekrutować nowe osoby na serwer, postaramy się zrobić e, balans na innej zasadzie, e, postaramy się zrobić czwartą aktywną gildię i po prostu, żeby ten balans się utrzymał.
Ja nastawiam, widzowie. Moja wina. Mhm. Rozmawialiśmy. Nie nastawiaj mnie, Ewron! Widzowie, nastawiam was!